Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rose Pierdoloni, ze mną jest Żwiro.
Witam, witam.
I lecimy dalej. Sesja nagrywkowa.
O,
Jesteśmy na stadionie.
to jest stadion T S Podbeskidzie Bielsko-Biała.
Bruk-Bet, Termalica, Nieciecza.
Aarhus. Aarhus to Dania, tak? Tak.
Nie wiem.
Gdzie to jest stadion?
D K jest napisane, no. A jaki masz klub? Gdzie masz napisane? Co?
Aarhus. Tylko to jest dużo zielonego, nie wiem, który jest to stadion.
Archus. Ale znalazłeś Aarhus? O, jest Aarhus.
Tak, tu jest. Dobra, idę szukać jak debil.
Ale gdzieś w centrum będzie. Będziemy pięć K robić. O, o, pięknie.
Tam jest.
A gdzie ja kliknąłem?
No to nie jest zielone.
Gdzie ja kliknąłem?
Nie wiem, gdzie to jest.
<laughs> Co jest? Dobra. Niestety w poprzednim odcinku...
Dobra, mamy...
O, Salienda.
Mamy Puerto Rico.
Tak stwierdza, że Portoryko?
Here go San Juan.
Czemu Portoryko? Nie ma tej. Z boczku, nie.
To nie ma.
A nie powinna być z boczku to?
No nie ma tablic z przodu i masz antenkę z boku. Co więcej byś potrzebował?
Aha. A te... Aha. No w sumie. To idę w, w Ponce.
W Ponce, no idź w Ponce.
Ponce, aj.
O! Ciekawa lokacja.
Karamba. Ajajaj. Pchysa. Dobra. Lecimy dalej.
Hmm, jakieś takie nudne te lokacje. Co tu mamy? To jest druga... Nie, to jest Grecja. Dobra, a ten...
Szybka akcja. Widzę push. A idę. To ja walnę jakieś hedge'a, kretę.
Kreta, no, niech będzie Kreta. I pewnie Tesaloniki.
Kretyn. O, kuj, o Jezus, jaki pląk życia.
O, Otóż. Heraklion.
Jeszcze pytajniczki toksyczne. <laughs> Najbardziej toksyczny, toks, najbardziej toksyczne duo w polskim GeoGuessrze.
Eee, no tu mamy z, nie wiem, jakiś ten Wyspę Człowiek.
Wyspa Człowiek, mówisz?
No Manx Society, no to jest man.
Ani jednej czerwonej blachy nie mam. A jest faktycznie. Eh. To ja tak gdzieś tu na górę dam. O, jednak nie.
No.
Eh.
Ajajaj, karamba, widzowie. Coś mam źle obraz ucięty. Hehe. Widzowie będą widzieć zjebany obraz. No trudno. Bywa.
Jakąś Afrykę, nie, parę, to Brazylia. Dobra, co tu mamy? E,
Czemu taki obraz jest brzydki?
mamy tak.
O, teraz się naprawiło.
Mamy okrągłe słupy.
Co, co, co? Co? Brazylia?
Mamy okrągłe słupy.
A Brazylia to jest.
Mamy palmy chuj wie jakie.
Misiones, co? Nie no, Brazylia, co?
Misiones?
Nie no, jaka, ale to jest Brazylia, a nie.
Nie jest napisane. No Brazylia, no to południe jakieś, no.
No nie wiem, czy południe.
O, kierunkowy sześćdziesiąt siedem, to jest, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to jest Minas Gerais. Nie, to jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, to jest Mato Grosso jakieś. Dobra, Cuiabá go.
Ma... <laughs> Kujabaku. O jest. Mato Grosso jakieś. <laughs> Co jest? Oho!
No, Campo Grande.
Mato Grosso. Campo Grande. Ajajaj.
Campo Grande powinny być takie nazwy ulic na tych, na słupach chyba. No, nieważne.
Mm, dobra, lecimy dalej.
Mamy Japonia.
Nieważne, nieważne.
Nie, to nie Japonia.
Jak, jaka Japonia to jest?
A czemu to jest śmieszna lokacja?
Iglesia co?
A to jest Kanada?
Iglesia... Iglesia de la Comunidad.
Nie. Co?
Ty.
Nie jest Kanada.
Po, po hiszpańsku piszę.
A czemu nie mamy tablic? To jest Puerto Rico? Nie.
Nie wiem, po hiszpańsku piszę. Jest napisane, sorry.
Czekaj, czekaj.
Facial co?
Muszę pomyśleć.
Jezu, to jest jakiś... Nie będzie jakaś wyspa śmieszna?
Właśnie? Czekaj.
To będzie, to będzie coś śmiesznego.
No.
Jakie jest w ogóle auto?
Coś mi tu nie pasuje.
Czerwone auto jest. Czerwone auto mamy.
Nie, nie ma auta. A jest. Nie. Z Blur z innego auta.
Max, ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
Nie. Dobra, nie, nie wiem, też dam Puerto Rico.
Chuj wie. O, nie kliknąłem nic.
No.
<laughs> To dobre Puerto Rico.
<laughs> No ciekawa, runda, ciekawa. No, mamy długie linie. Jakaś północna Norwegia.
Północna Norwegia.
No, myślę, że nic więcej nie trzeba mówić.
Mało drzew jest, czyli będzie północno. Dużo gór jest. Aż tak północno mówisz?
No, okaże się.
Ja dam troszkę tu bliżej.
Oj, a miałem tam klikać.
No.
Tu miałem klikać, widzowie widzieli.
Dokładnie tam.
Hmm. Trzy i pół. Trzy i pół.
A, mamy jakiś coś tam.
Co to mamy? Tur turasy jakieś suche.
Teraz no. Turkiję.
Turkiję, Ekmek.
Górzyście sucho gdzieś z tyłu.
Imperium Osmańskie. Widzowie. Nie mogę jechać.
Jakie mamy dachy?
Nie mogę jechać.
I no mamy dachy z tych dachówek.
Z tych. <laughs> Och. Dachy z dachówek. No to dobra. W ogóle Turcja jest w Unii...
No nie, no ja bym poszedł nigdy może na przykład.
Tur Turcja jest w Unii Europejskiej? Są bl bl bla...
No, to nie?
A ja nie wiem. Tak?
<laughs>
Lol. <laughs> Nie wiem. Ale jajca.
Nie jest, ale mają, mają pasek europejski na blachach.
To dam tu. Jolo. No i super.
No.
Dobrze poszło. A drugi gdzie dam? Też tam gdzie.
Quadruple.
Quadruple.
Jakieś ciekawsze rundy by się przydały. Tu mamy.
O, proszę bardzo. Masz holenderską ciekawszą rundę.
Jakieś chyba stany depresyjne.
Jakie masz stany <laughs> depresyjne? Masz Holend Holendrów.
Pas op? Nie? A to jak taka gena słaba w Holandii? Czekaj, Holandia czy Luksemburg?
Ale aż tak? Niby w Luksemburgu chcesz mieć tyle miejsca?
No to Groningen będzie gdzieś taki. Tam jest taka kamera, nie wiem.
Gr A znalazłeś język?
No nie, ale mają blachy żółte, no to co tu mówić. Raczej nie Izrael.
Kurwa. No.
No.
Szef. Szefito.
Szefunio. Cztery i pół. I większy kraj, żeby ich tak...
Cztery i pół.
O, to jest większy kraj.
Łopanie. To ty na mnie spojrzał.
Nie wiem jaki <laughs> jeszcze.
<laughs> Jeszcze nie wiem jaki, ale jest większy. No Peru, Jordania, Hedge.
Północ, południowa półkula.
Peru, Jordania, Hedge. Imo.
Mamy ten. Nie, w Jordanii byśmy mieli auto. Tutaj jesteśmy na południowej półkuli.
Gdzie
E, no to jest... To jest pewnie gdzieś jakaś atak tam.
On powie. Czarne auto jest, no to Peru.
Jak ja mam białe, albo to jest czarne prześwietlenie.
Ja... Ja mam czarne auto.
No to czarne i białe jest Peru tylko.
Municipalidad Distrito de, de Calana. Di, di,
Kalana czy Calama?
Calana. De Calana.
Calana. No to Calana jest, nie wiem.
No gdzieś będzie tutaj.
Gdzie.
Gdzieś będzie. A to nie będzie.
Te słupy tak boliwijsko wyglądają.
Mówisz, że Boliwia? Ale to może być Boliwia?
No nie, nie mogę.
Mhm. Powiem ci, że no... A no jest sucho.
Jest wysoko, jest metr pięćdziesiąt. Mamy kaktusy.
Ale czekaj, a... A czarne auto nie było na północy czasami Peru? Kurwa, no już się gubię.
Nie wiem, nie wiem.
Peru było tak w pół dzielone. Czarno, czarno i białe, czarne i białe auto. Kurwa, nie pamiętam.
Nie no dobra, to jest czarne auto, czyli to jest, to musi być Peru. Albo to jest jakaś Argentyna z dupy, ale góry są za małe na Argentynę z dupy, także go Peru. Ja pójdę tu wyżej. Ty idź tam niżej.
Bienvenidos, bienvenidos a Calana. Calana. No Kalana. No ja gdzieś tu bym gdzieś to dał.
Jest Samana.
Kamata. Kamata znalazłem. Kamiara. O, jeszcze niżej.
A.
Jeszcze musisz. O, je, jest Calana.
Tasma po prostu.
Jest Calana. No to była w ogóle dzielnica.
Hm.
Oj, widzowie, no ciężkie, ciężkie mecze są, widzowie.
Listy.
Już nie ma tak łatwo.
O, tu mamy, co to jest? Montenegro?
Ołkany jakieś. O. O Jezu. Co to mamy, Przemysławie?
No Serbię, Serbię. Serbia.
<clears throat> No. Mhm, dobra Serbia.
To!
To dobra Serbia.
To jakiś skam. No nie wiem, były pachołki serbijskie.
Mamy Chile tutaj, widzowie.
No jakie Chile, to nie Chile.
Żartowałem.
No jest tak.
Żartowałem. Co?
A to jest ten. Arabia.
Arabia Saudyjska?
U A E.
Huawei? Huawei?
U A E, no.
No jak mnie rzuca.
Mówisz? Huawei? Huawei?
No. E sześćdziesiąt cztery. No więc bez znaczenia jaka droga.
Oho, no.
No.
Widzowie. Chłop znalazł.
Dobra, no jakąś rundę ciekawszą, żeby ich rozwalić.
No.
No to nie jest ciekawa runda.
No, według mnie wydaje się ciekawa. Akurat. Dla ciebie przynajmniej.
Czemu oni mają białe tablice całe?
Sztop. No Rosja, nie? Rosja.
A ty gadasz.
No, co ty dzielasz?
Dobra, no. To jest... No Petersburg to nie jest.
Ja się nie znam na cyrylicy, ja tylko plonki mogę dać.
To jest coś ładnego.
Oj, dojeżdżamy do znaku, który nam nic nie powie.
To tu Ugar jest jakiś.
Jest nas krek
No, no i no, co może być takie ładne? No Moskwa jedynie.
Kpa ho ka pary. Jezu, jaka długa nazwa z miejscowości.
No?
I na kpa się zaczyna.
Jak?
K, P, A, C, H, O, K, A, trzy, A, P, M, E, H, H, A, R. <laughs> Tak jest napisane, ale nie wiem, jak się to czyta.
No nie wiem. Co ty tam gadasz?
Co ty dzielasz?
To ty działasz.
Szukam jakiejś takiej większej miejscowości, co by się tak nazywało, ale nie wiem.
No, no, Nowgorod.
Dobra. Niżny Nowgorod? Ty, gdzie ja spadłem? Spadłem pod drogę gdzieś.
No Niżny Nowgorod, tak, tak.
Gdzie jest Niżny Nowgorod?
W sensie jest znak na Niżny Nowgorod, nie jesteśmy w Niżnym Nowgorodzie, ale jedzie się na pół, na, na południowy wschód.
Nie wiem. To gdzieś tu dam. No, Moskwa.
No, jest.
Logiczna. Środek Moskwy.
O, to jest.
Koniec. Piękna giereczka. No to jeszcze sobie jedną zagramy, widzowie. Oj, wyrzuciło.
Tak to mnie wywaliło.
Też.
O,
Dobra, jeszcze szybka giereczka jedna na dzisiaj. Dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie.
o widzowie.
Widzowie.
Play. Dobra, teraz no moving gram.
No.
No, jest proste, ja nawet wiem dokładnie tutaj.
Jesteśmy ten, na Madagaskarze. Dokładnie tutaj. No.
Czekaj, dokładnie to było gdzieś... Tu gdzieś. Nie tu, tu.
Gdzie? Nie tak daleko, to jesteś przy lądzie. O, no, dobrze dać.
O. Łatwo.
A popytały
<laughs> Chłopy dały gdzieś. Antananarywa. Mówiłem, że szybka giereczka. Na koniec, na koniec dzisiejszego odcinka mamy tutaj jakieś skandynawskie państwo.
rok dwa tysiące trzynasty. No to Norwegia, no bo co? Czekaj. Też, yy.
<laughs>
Czemu to jest Szitka w Skandynawii?
Witkam. To wielkie, to jest
No to są te, w, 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 nie Francja, Finlandia.
Fi, fi, Finlandia, Finlandia.
Coś takiego.
Finlandia, no. Znalazłem znaki. Finlandia. No to typowa. Ech, typowa Finlandia. No.
No.
Łatwo. Dobra.
G G.
Dzięki wielkie Przemek, dzięki wielkie widzowie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie. Siemanko. Możesz się pożegnać, pozwalam ci.
Siema.